Cześć, to Marek z Trybu Solo. Dzisiaj mam pokazać grę Encyklopedia, wydaną przez Holy Grail Games. Bardzo dziękuję za egzemplarz do recenzji. Jest to gra euro, w której akcja dzieje się w XVIII wieku i my jesteśmy badaczami, podróżnikami, którzy będą pomagać pisać encyklopedię, czyli wielkie dzieło o różnych zwierzakach żyjących w tamtym okresie na całym świecie. Gra jest od 1 do 4 graczy, możemy grać solo i to jest tutaj dość szczególna sprawa, bo możemy grać solo równocześnie przeciwko nawet trzem przeciwnikom, automatycznym trzem automom, nie tylko przeciwko jednym, więc o tym powiem troszeczkę później, ale to jest bardzo fajna cecha tej gry. Gra w ogóle wygląda ślicznie. Od razu powiem na starcie, że są jakieś pogłoski dosyć konkretne, że ta gra wyjdzie po polsku, bo ta gra była na Kickstarterze i podczas kampanii na Kickstarterze wydawca ten oryginalny Holy Grail Games, tak, Holy Grail Games wspominał, że będzie polska edycja. Na razie nikt jej nie zapowiedział, nikt się nie przyznał, jakby żaden wydawca polski, kto miałby ją wydać, ale są pogłoski, że ta gra gdzieś tam po polsku wyjdzie. Aczkolwiek gra jest niezależna językowo i poza instrukcją właściwie nie ma żadnego tekstu na kartach, poza jakimiś tam nazwiskami ekspertów, których rekrutujemy i nazwami zwierząt. Ale przejdźmy sobie teraz do zasad gry, pokażę Wam, o co w tej grze chodzi, pokażę też, jak się gra, jak wygląda wariant solo, a potem wrócimy sobie tutaj do podsumowania. Tak wygląda encyklopedia albo <laughs> encyklopedia, jak wolicie, podczas rozgrywki solo, to jest mniej więcej połowa po drugiej rundzie. O grze solo powiem za chwilkę, na początku chciałbym Wam powiedzieć troszeczkę więcej o samych zasadach tych podstawowych gry. Gra składa się z planszy ogromnej, dużej, mam nadzieję, że coś tam będzie widać, bo ledwo mieścimy się w kadrze. Tu są planszetki graczy. Na planszetkach graczy każdy gracz ma miejsce na kości. To są 4 kości, które będziemy losować na początku każdej rundy i będziemy sobie je tutaj umieszczać. Wartość kości ma znaczenie i kolor podczas wykonywania różnych akcji. Nie podczas każdej, ale generalnie wartość i kolor mają znaczenie. Mamy 5 kolorów kości przypisanych do 5 różnych regionów, z których będziemy pozyskiwać zwierzęta, do których będziemy się udawać na ekspedycje i tak dalej. Potem mamy ścieżkę czy tor reputacji, na którym będziemy przemieszczać sobie nasz znacznik i w zależności od tego, na jakie pole ten znacznik przesuniemy, takie bonusy będziemy dodatkowe zdobywać podczas gry. To mam miejsce na 4 ekspertów, których będziemy pozyskiwać z uniwersytetu, którzy będą nam pomagać podczas rozgrywki. Niektórzy eksperci dają nam jakieś stałe premie podczas wykonywania pewnych akcji, niektórzy tacy mają dzwoneczek, dają jakieś bonusy na końcu całej gry, a są jeszcze tacy eksperci, których tam możemy sobie u góry pozyskać, którzy dają premie jednorazowe, na przykład bierzemy tego eksperta, dostajemy 5 kasy i sobie go tutaj gdzieś odkładamy na bok. Na początku gra toczy się w ogóle przez 6 rund, mamy 6 rund na rozegranie całej gry. U góry planszy, nie wiem czy widać, tam gdzieś na samej, samej górze mamy 6 takich znaczników, to są znaczniki każdej rundy, takie bonusowe i na początku każdej rundy kolejny znacznik sobie odkrywamy i jakaś tam premia jest. Na przykład tutaj każdy gracz dostanie 3 monety w tej rundzie, tu każdy dostanie jakiegoś eksperta za darmo, a tu na przykład nic. Tych żetonów mamy więcej, losujemy na początku gry 6, kładziemy zakryte, więc nigdy nie wiemy, jakie premie będą podczas każdej rundy.
<coughs> Przepraszam. Następnie mamy woreczek, z którego sobie losujemy kości, bardzo fajny woreczek. Tych kości trochę tam jest, 20 i z niej każdy gracz losuje sobie 4 kości, które kładzie na tych swoich planszetkach. Tu są 4 miejsca, żeby te kości położyć. Miejsce, na którym położymy, ma znaczenie, bo kości będziemy wykorzystywać podczas rundy na wykonywanie różnych akcji. To jest taki trochę, powiedzmy, worker placement, gdzie te kości są takimi naszymi pracownikami, których będziemy wysyłać w różne miejsca planszy. Ale cały trik polega na tym, że my nie musimy korzystać z kości naszych, ale możemy też korzystać z kości naszych przeciwników. Jeśli zdecydujemy się wziąć kość z planszetki naszego przeciwnika, możemy to zrobić, ale wtedy nasz przeciwnik dostanie taki bonus, który jest obok tej kości pokazany. Czyli na przykład gdybym wziął tą czerwoną szóstkę, mój przeciwnik dostanie 3 punkty zwycięstwa, tutaj by dostał 2 punkty reputacji, tu 2 monety, no tutaj nic. Czyli możemy zabierać kości przeciwnikom, ale oni dostaną jakieś tam bonusy. W grze mamy trzy, jakby można powiedzieć, zasoby. Mamy pieniążki, które pozyskujemy podczas gry albo z banku. I pieniążki powodują, że możemy zwiększyć sobie wartość zagranej kości. Jeśli na przykład mielibyśmy kość o wartości 5, możemy odrzucić 5 monet, żeby zwiększyć jej wartość do 10. To ma czasem znaczenie w różnych akcjach, na przykład głównie w akcji ekspedycji, bo im większa wartość kości, tym <clears throat> więcej zwierząt będziemy mogli sobie przebadać. Ale też, jeśli na przykład czasami dalibyśmy gdzieś jedynkę, no to zwiększenie wartości kości da nam też więcej bonusów. Na szczęście mamy znaczniki, znaczy na szczęście, następnie mamy znaczniki ekspedycji. Te znaczniki wykorzystujemy albo możemy taki znacznik, jeśli zdobędziemy, odrzucić podczas naszej tury i wtedy zmieniamy kolor kości, na jaki chcemy, czyli monety zwiększają wartość kości, a znaczniki ekspedycji zmieniają jej kolor. Ale jeśli odrzucimy sobie ten żeton podczas ekspedycji, podczas wyprawy, zwiększymy wartość tej wyprawy o 2, czyli wartość wyprawy będziemy mogli zwiększać i monetami, ale też tymi znacznikami ekspedycji. Każdy rzucony znacznik zwiększy o 2 wartość ekspedycji, ale o tym powiem jeszcze za chwilkę. I mamy takie Royal Seal, czyli takie królewskie, nie wiem, pieczęcie, które jeśli zdobędziemy, to są bardzo potężne, bo albo możemy odrzucić taką pieczęć i dostać 5 kasy, albo możemy odrzucić i zwiększyć wartość kości o 5 i od razu zmienić jej kolor, albo możemy ją wykorzystać i na końcu całej rundy, kiedy wszyscy gracze wykonają akcję, jeśli ktoś ma taką pieczęć, może ją odrzucić, żeby wykonać jedną dodatkową piątą akcję. Dlatego, że akcje zazwyczaj są 4, mogą być 5, jakby, dlatego że jeden z tych bonusów to jest dodatkowa kość. Jeśli taki bonus na początku rundy byśmy wylosowali, to wszyscy gracze mają 5 kości zamiast 4, ale standardowo każdy gracz wykonuje 4 akcje i odrzucenie tej pieczęci królewskiej pozwala wykonać dodatkową akcję. I teraz tak, podczas naszej tury bierzemy kostkę i po prostu kładziemy ją gdzieś na planszy. Mamy 6 akcji, z tych 6 akcji 4 są właściwie banalne, dwie są trochę bardziej skomplikowane.
W lewym górnym rogu mamy ambasadę, embassy. Kiedy wyślemy tutaj, jakby położymy sobie kość, kolor jest nieważny, dostajemy 3 znaczniki ekspedycji. Im większa wartość kości, dostajemy więcej znaczników. Jeśli wartość kości jest 1, 2, dostajemy 1 znacznik, 3, 4, 2 znaczniki, 5 i 6 dostajemy aż 3 znaczniki ekspedycji. Tutaj mamy bank. Pierwszy gracz, który położy kość do banku, dostaje znacznik pierwszego gracza. On ma znaczenie takie, że no to jest gracz, który będzie rozpoczynał następną rundę, więc będzie miał większy wybór na planszy rzeczy i dostajemy 5 monet. I to wszystko. Trzecia akcja, jaką możemy wykonać, wysyłamy tutaj do uniwersytetu, znaczy dajemy kość na uniwersytecie, bierzemy jednego z tych ekspertów, których tutaj chcemy, kładziemy na naszą planszę. Jeśli nasza plansza byłaby już pełna, to możemy przykryć jednego z tych ekspertów, których mamy tym nowo pozyskanym. <clears throat> Oni mają też swoje kolory <clears throat> przypisane do różnych kontynentów, regionów. Jeśli położymy kość w takim kolorze, jakim jest ekspert, którego zabieramy, dostaniemy jako bonus żeton ekspedycji. Czwarte miejsce na planszy, Akademia, i tutaj będziemy mogli pozyskiwać karty zwierząt, które będziemy później badać, jakby wypływając na ekspedycję i o których będziemy też publikować potem informacje w tej części planszy. Kładziemy kość. Kość musi być takiego koloru jak ten zwierzak, którego chcemy wziąć. I im wyższa wartość kości, tym też dostaniemy więcej punktów reputacji, czyli tych, które przesuną nas na tym torze i dadzą nam jakieś tam bonusy. I znowu 1, 2 daje 1 punkt reputacji, kość 3, 4 daje 2 punkty, 5, 6 daje 3 punkty reputacji. I jak wyglądają te zwierzęta? Mamy tu jakiegoś takiego orła. Ja przepraszam, nie jestem dobry ze zwierząt, <clears throat> więc nazwijmy go, powiedzmy, że to jest orzeł z takiego regionu. Tutaj mamy z Afryki, jest żółty, ten kolor jest przypisany jakby do tego regionu zawsze. I on ma 4 takie swoje jakby cechy na dole. To są cechy, które będziemy badać. Jaki to jest typ zwierzaka, czym się żywi, w jakim żyje środowisku i w jakim klimacie żyje. Te cechy są o tyle ważne, że my będziemy potem te cechy badać podczas ekspedycji. Jeśli będziemy wypływać do jakiegoś regionu, jak wypłyniemy sobie na ekspedycję do Afryki, to będziemy mogli badać tylko zwierzęta afrykańskie, które mamy na naszej planszy. Więc dobrze zbierać zwierzęta powiedzmy z podobnych regionów, bo łatwiej będzie nam je przebadać podczas jednej ekspedycji, jakby więcej się o nich dowiedzieć. Jeśli będziemy mieli każdą kartę z innego regionu, no to wypływając na ekspedycję, a płyniemy zawsze do konkretnego regionu, no to nie będziemy mogli tych wszystkich zwierzaków na raz sobie jakby obczaić. I warto też dobierać takie zwierzęta, które mają podobne cechy, dlatego że potem, kiedy będziemy publikować badania, no to badania publikujemy o konkretnych cechach. Zawsze bierzemy sobie jako jeden taki zwierzę, jako taki wzór i potem badamy wszystkie cechy w wszystkich kartach, ale tych z tego zwierzęcia, które jest naszym jakby takim tym wzorcowym. Więc warto sobie też dobierać karty, które mają podobne tutaj ikonki. Czyli kładziemy kostkę, bierzemy w tym kolorze kostki zwierzę i dostajemy 3, 3, 2 albo 1 punkty reputacji.
Kolejna część to jest ekspedycja i to są już te dwie trudniejsze akcje, czyli ekspedycja i publikowanie wyników badań. Ekspedycja polega na tym, że bierzemy sobie kostkę, na przykład powiedzmy wziąłbym sobie kostkę taką czerwoną szóstkę, muszę ją położyć w tym regionie, w jakim jest ta kość, chyba że rzucę znacznik ekspedycji, wtedy mogę zmienić kolor tej kości i kładę ją sobie tutaj. Pierwsza osoba, która położy na tym polu, ma 3 punkty reputacji, kolejna 2, 1, tu nie dostaje żadnego bonusu, ale w zależności od tego, gdzie położyliśmy kostkę, no to dostajemy albo na przykład więcej punktów reputacji, ale punktów ekspedycji dodatkowych nie dostajemy. Ostatnia osoba nie miałaby punktów reputacji, ale dostałaby znowu punkty ekspedycji. I te punkty ekspedycji są ważne. Podstawa punktów ekspedycji to jest wartość kości, czyli 6, ale tak jak mówiłem wcześniej, z każdą odrzuconą monetą możemy sobie tą wartość zwiększyć. Czyli jeśli na przykład miałbym w tym momencie, nie wiem, 4 monety, mam tu na przykład, mogę sobie je odrzucić, wypełniając na ekspedycję, zwiększam wartość kości o 4, czyli mam już zamiast 6, 10. Mam powiedzmy 2 żetony ekspedycji, odrzucam je, zwiększam wartość za każdy żeton o kolejne 2, czyli już mamy zamiast 10 14. Więc powiedzmy, że moja wartość ekspedycji to jest 14. I teraz ja mogę te punkty, te moje 14 punktów wydawać na badanie różnych cech tych zwierząt, które mam, które posiadam na planszy. No ja tą kartę wziąłem stąd, po to, żeby Wam pokazać, o co chodzi, ale ogólnie badacie te zwierzęta, które pozyskaliście już wcześniej podczas gry. I teraz ja mogę wydać te punkty ekspedycji na to, żeby zbadać różne cechy tego zwierzęcia. Jeśli chcę zbadać cechę czwartą, czyli tą ostatnią, muszę wydać 10 punktów ekspedycji, to jest napisane tutaj. Jeśli chcę zbadać cechę trzecią, muszę wydać 7 punktów, drugą 4 i pierwszą 2. Czyli za 14 punktów mógłbym zbadać czwartą i drugą cechę, bo to jest w sumie 14. Wygląda to tak, że biorę moje kosteczki, każdy gracz ma takie kosteczki badań, kładę na cechę numer 4, na cechę numer 2. W tym momencie tu przykryłem 1 punkt zwycięstwa, tu przykryłem 6, czyli od razu dostałbym 7 punktów zwycięstwa i w takiej formie z tymi przykrytymi kosteczkami tą kartę kładę u siebie. Jeśli miałbym więcej punktów ekspedycji, mógłbym wszystkie karty z tego regionu, do którego popłynąłem, przebadać. Czyli jeśli miałbym 3 czerwone karty i miałbym tych punktów ekspedycji dużo więcej, mógłbym sobie kilka kart przebadać podczas jednej ekspedycji. Te kosteczki zostawiamy na tych kartach i na tym wygląda akcja ekspedycji. Akcja ekspedycji w tym momencie się kończy. Warto tutaj płynąć na ekspedycję, oczywiście jeśli mamy tych punktów ekspedycji dużo, jeśli mamy dużo znaczników ekspedycji, jeśli mamy dużo pieniędzy, bo wtedy możemy więcej tych punktów za jednym zamachem wydać i więcej zwierząt sobie przebadać. Ma to sens, no ekspedycje takie pewnie morskie były bardzo drogie i kosztowne w tamtych czasach, więc i ktoś był bogatszy, tym pewnie mógł więcej, dłużej na takiej wyprawie być, więcej rzeczy tam przebadać i tak dalej. I ostatnia część planszy to jest publikowanie wyników swoich badań. Wygląda to na tej zasadzie, że <clears throat> z tych zwierząt, które tutaj mamy, nie wiem, powiedzmy, że wezmę sobie takiego niebieskiego jeża z Europy.
Muszę wziąć kość. Ważny jest kolor, bo w takim kolorze, w jakim wezmę sobie kość, z takiego koloru będę mógł publikować, o takich zwierzętach publikować wyniki badań. I ważna jest też wartość, dlatego że im wyższa wartość, tym będę mógł publikować informacje o jakby wyższej tej cesze danego zwierzęta. Jeśli chcę publikować jakby o tej cesze czwartego typu, trzeciego, drugiego, pierwszego, to muszę dać szóstkę. Bo to jest zawsze, że jakby szóstka pozwala publikować o czwartym typie w dół, piątka wartość kości 5 o trzecim typie w dół, wartość 4 kości o drugim typie w dół i tak dalej, i tak dalej. Czyli im wyższa kość, tym więcej typów jakby o różnych cechach tych zwierząt mogę sobie informacji opublikować. I wygląda to tak, że jeśli na przykład miałbym tego jeżyka, jeżyk lubi takie chłodne warunki, żywi się właściwie różnymi rzeczami i roślinami i zwierzątkami. Wybieram sobie tego jeża jako taki mój jakby powiedzmy wzorcowe zwierzę do publikacji tych moich materiałów. I teraz wszystkie zwierzęta, które mam na dole planszy, nieważne w jakim kolorze są, wszystkie zwierzęta, które miałyby kosteczki dokładnie przy takich ikonach, mogę te kosteczki z tych wszystkich zwierzaków, które zdążyłem zebrać podczas gry, które przebadałem, wziąć, zdjąć i położyć na tej dolnej części planszy. I tu jest tak, że teraz mamy tutaj właśnie te różne typy, jaki to jest typ zwierzęcia, czy tam ssak, czy ptak, czy jakiś gad, co jedzą, gdzie mieszkają, w jakim klimacie. I te kosteczki, wszystkie, które pościągałem, daję w odpowiednich polach. Jeśli na przykład miałbym dwie kosteczki z regionu deszczowego na tych zwierzakach, dostaję 2 razy 8 punktów, czyli aż 16. Jeśli położyłbym dwie kosteczki na lesie, dostaję tych punktów 10. Czyli im więcej mamy zwierząt, im więcej kostek, tym więcej punktów jednorazowo tutaj dostaniemy. I na końcu tej akcji wszystkie zwierzęta, o których opublikowaliśmy informacje z tego regionu, z którego jest jakby to wzorcowe zwierzę, możemy sobie odwrócić i położyć obok naszej planszy i za nie dostaniemy punkty na końcu gry. Jeśli publikowaliśmy informacje o zwierzętach tych typów, ale z innego regionu niż to wzorcowe zwierzę, <clears throat> no to te kosteczki tu daliśmy, ale te zwierzęta odrzucimy i za nie punktów na końcu gry nie dostaniemy. Czyli tak, to jest bardzo potężna, bo tak naprawdę gracze najwięcej punktów będą zdobywać właśnie tak naprawdę podczas gry z tej akcji. No bo jeśli tutaj na przykład na jakiś region słoneczny położycie kosteczkę i ona daje aż 8 punktów, to jeśli podczas jednej akcji publikacji położylibyście tam 5 kostek, to macie 5 razy 8, czyli aż 40 punktów byście zwycięstwa dostali. To jest ostatnia akcja, którą możecie wykonać. Gra toczy się przez 6 rund. Na końcu całej gry patrzycie sobie, ile punktów zdobyliście za ekspedycję i badanie tych zwierząt, ile punktów zdobyliście za publikację tych waszych wyników badań. Czasami też punkty właśnie dostajecie z tych bonusów, jeśli ktoś weźmie waszą kość. Czasami niektórzy eksperci mogą wam dać jakieś dodatkowe punkty zwycięstwa.
I na końcu gry dostajecie jeszcze punkty za jakby sety, za zbiory różnych jakby rzeczy. Liczycie sobie wszystkie kosteczki, które macie na różnych tutaj polach w waszym kolorze. Dostajecie za nie punkty, liczycie sobie wszystkie karty ekspertów i zwierząt z danego regionu, które gdzieś tam przebadaliście, za nie też dostajecie punkty. I wygląda to tak, że tutaj obok planszetki gracza jest taka karta pomocy. Jeśli macie minimum 4 rzeczy z danego zestawu, dostajecie pewną liczbę punktów. Czyli jeśli mielibyście na końcu gry 10 kostek na drzewach, za 10 kostek dostaniecie 28 punktów. Jeśli podczas gry mielibyście na przykład 7 kart z Europy łącznie i zwierząt, i ekspertów, za tych 7 kart dostaniecie 12 punktów. Więc tutaj na końcu gry za te zebrane jakby sety, zestawy też dostajecie punkty. No i oczywiście gracz, który ma najwięcej punktów, wygrywa. Tam się jeszcze dostaje 4 punkty za te pieczęcie, 1 punkt za każdy znacznik ekspedycji i 1 punkt zwycięstwa za każde dwie monety, które na końcu gry by Wam zostały. Tak wygląda rozgrywka wieloosobowa. Jeśli chodzi o rozgrywkę solo, gramy przeciwko automie i bardzo fajną rzeczą w tej grze jest to, że możemy grać równocześnie przeciwko trzem automom aż. Czyli to nie jest tak, że gracie wy kontra automa, ale możecie grać wy kontra jedna automa, ale też wy kontra trzy automy. Z tyłu planszetki graczy na drugiej stronie jest planszetka automy. Wygląda ona mniej więcej tak, jest bardzo podobna. Różni się tylko z tym, że nie ma miejsca na karty ekspertów, ale jest miejsce na dwie takie karty automy. Macie trzy karty tego rodzaju i trzy karty tego rodzaju. Te karty pokazują, co automa będzie robić, w zależności od tego, jakiej kości użyje. Czy jeśli użyje szóstki, wykona tą akcję, piątki, tą akcję, czwórkę weźmie tą akcję. A ta karta mówi, ile punktów automa zdobędzie za konkretne rzeczy na końcu gry. I teraz tak, te karty mają takie gwiazdeczki tutaj. Są gwiazdeczki od 1 do 3, czyli to jest poziom trudności. I te karty też mają gwiazdeczki od 1 do 3, czyli poziom trudności. Możecie sobie dowolnie łączyć i mieszać. Ja na przykład mam tą kartę drugiego poziomu, a tą pierwszego. Ale ponieważ macie trzy karty T i trzy karty T, możecie sobie jakoś tak pomieszać i połączyć i grać przeciwko trzem automom równocześnie i to jest bardzo, bardzo fajna sprawa. A tura automy jest generalnie bardzo prosta, bo polega na tym, że tak, automa na górze swojej planszetki ma 5 kart regionów. One są jakieś potasowane, losowo ułożone. Te z lewej strony to jest największy priorytet automy, czyli automa będzie starała się zabierać karty w takim kolorze w pierwszej kolejności i potem przesuwamy się w prawo. I automa zawsze będzie starała się w swojej turze wziąć kość, która jest najwyższej wartości. Jeśli jest kilka takich kości najwyższej wartości, no to również według tego priorytetu tych kontynentów. Czyli w tym momencie, jeśli to była tura automy, automa wzięłaby sobie czerwoną szóstkę, bo jeszcze jest żółta szóstka i zielona szóstka, ale priorytetowy kolor dla automy to jest czerwony. Automa bierze tą szóstkę. My porównujemy na tej karcie, co robi kość numer 6. Kość numer 6 to jest ekspedycja. Automa wyruszy na ekspedycję, położy kość na taki kolor, jest nieważny w przypadku automy, położy kość na tym regionie, z którego ma już najwięcej zwierząt i następnie odrzuci swoje żetony ekspedycji. I za każdy żeton ekspedycji, który odrzuci, dostanie 5 punktów zwycięstwa. To jest bardzo potężna akcja w przypadku automy, bo automa tych żetonów ekspedycji zbiera dosyć dużo.
Jeśli miałaby na w tym momencie 6 takich żetonów, odrzuca 6, 6 razy 5 dostaje aż 30 punktów. I potem jest nasza kolejka, potem znowu Automa bierze jakąś kość. Jeśli my bierzemy kość w planszetki Automy, Automa dostaje te wszystkie bonusy, ona też ma tor reputacji. Jeśli Automa weźmiałaby kość z naszej planszetki, my dostaniemy ten bonus. Patrzymy, jaka kość, jaka wartość i wykonujemy tą akcję z tej karty. To jest bardzo, bardzo szybkie. Automa zbiera karty ekspertów, ale nie używa ich mocy, tylko je zbiera jakby, żeby zebrać takie zestawy kart w tym samym kolorze. Zbiera karty zwierząt, też dla nich liczy się głównie kolor. Wysyła tutaj, właśnie robi te ekspedycje, dostaje jakieś tam punkty reputacji tutaj w tym przypadku i punkty za te żetony ekspedycji. Jedyna rzecz, której Automa nie robi, to Automa nie publikuje wyników badań, czy nie używa tych małych drewnianych kosteczek, tylko na końcu gry Automa zdobywa punkty za zestawy kart. Im więcej kart ma Automa z danego regionu i ekspertów, i zwierząt, tym więcej punktów dostanie. Pieniędzy też Automa nie wydaje, Automa dostaje po prostu pieniądze, punkty zwycięstwa za pieniądze, punkty zwycięstwa za te czerwone, pieczęcie królewskie, ale tura Automy jest bardzo, bardzo szybka. Nie wiem, czy bym grał przeciwko trzem naraz, ale jeśli gracie na przykład 1 na 1 z Automą, tura Automy jest mega, mega szybka, łatwa w obsłudze. Wszystko macie na tych dwóch kartach pokazane, nie trzeba sięgać do instrukcji, także bardzo przyjemnie się gra. No i w skrócie tak wyglądają zasady i tak wygląda rozgrywka w encyklopedię. Przejdźmy sobie teraz do podsumowania. Postaram się być szybki, bo ostatnio mam wrażenie, że się rozgaduję o tych grach trochę za dużo i nikomu się nie będzie chciało pewnie tego słuchać. Encyklopedia jest grą średniej ciężkości, taką euro. Nie jest grą za łatwą, ale nie jest też grą skomplikowaną, nie jest to na pewno jakieś drugie Weather Machine. I mi encyklopedia się bardzo spodobała, ale podejrzewam, że w dużej mierze dlatego, że ja właśnie lubię takie średnio skomplikowane gry euro. Lubię te trudniejsze też, ale ja mam taki problem, że potem jak mam takie gry bardzo skomplikowane, bardzo trudne, które na BGG mają tam, nie wiem, 4,5 poziom trudności, jakieś gry lacerdy, to jeśli nie gram w taką grę kilka tygodni, to ciężko mi do tej gry wrócić. Mam problem, żeby przypomnieć sobie wszystkie zasady, a takie gry właśnie średnio zaawansowane euro są fajne, bo dają człowiekowi frajdę z jakby pokombinowania i z pomóżdżenia i pogłówkowania, ale no nie mają tylu zasad, żeby człowieka po prostu tymi zasadami przytłoczyć. Także takie gry bardzo lubię. <clears throat> Wielką zaletą tej gry jest instrukcja, sposób, w jaki jest napisana i ogólnie zasady. One są strasznie intuicyjne i bardzo łatwo zapamiętać, jak się w tą grę gra. Ja po przeczytaniu instrukcji jeden raz nie miałem żadnych wątpliwości, jak w tą grę grać i już właściwie w ogóle nie musiałem do instrukcji sięgać. Z tyłu instrukcji na ostatniej stronie jest takie jeszcze jakby skrótowe podsumowanie zasad i bardzo jakby łatwo się w tą grę nauczyć, jest dużo przykładów. Instrukcja też opisuje to wszystko tak jakby logicznie, jakby co robimy i dlaczego te rzeczy robimy, po co robimy te akcje, troszeczkę jakby jaki jest sens tych rzeczy, które tutaj wykonujemy i to pozwala łatwo nauczyć się tej gry.
Druga rzecz, jeśli właśnie chodzi o te zasady, to jest taka, że ta gra jest bardzo intuicyjna i jakby tematyka moim zdaniem jest... Jakby zasady są spójne z tematem gry i mam wrażenie, że ten temat nie jest jakby taki oderwany od tego wszystkiego, dlatego że nawet układ planszy, który mamy, jakby logicznie te wszystkie rzeczy nam przedstawia, bo u góry mamy ambasadę, gdzie jakby dostajemy żeton ekspedycji, czyli jakby udajemy się, żeby starać się o pozwolenia na różne ekspedycje, na które chcemy się wybrać. Potem mamy bank, w którym pozyskujemy pieniądze. I gdy mamy banki, różne pozwolenia na naszą wyprawę, pozyskujemy na uniwersytecie ekspertów, którzy nam pomogą w tych naszych badaniach. Następnie udajemy się do akademii, tam dowiadujemy się o różnych gatunkach zwierząt z różnych kontynentów i wybieramy, które zwierzęta chcielibyśmy badać. Kolejny krok to jest ekspedycja. Wyruszamy na ekspedycję, wiemy, jakie zwierzęta chcemy badać, mamy ekspertów, mamy pieniądze, mamy jakby pomoc i pozwolenia na tą naszą ekspedycję. Wyruszamy w jakiś region świata i tam badamy te różne zwierzęta, ich cechy i tak dalej. I kiedy wrócimy z tej ekspedycji, wszystko sobie zbadaliśmy, publikujemy wyniki naszych badań. I to wszystko ma sens i dlatego jakby łatwo jest tą grę zrozumieć, bo są gry, które mają taką euro zwłaszcza, często abstrakcyjną i oderwaną od rzeczywistości tematykę i no ja mam tak, że ciężko mi jest te gry czasem ogarnąć i zrozumieć, co ja robię i po co. W tej grze dokładnie wiadomo, co robimy, wiadomo, po co robimy, wiadomo, za co zdobywamy punkty podczas gry, wiadomo, za co zdobywamy punkty na końcu i to jest bardzo intuicyjna gra. Kolejna rzecz, że gra jest pięknie wydana, znaczy wydana, w sensie bardzo ładnie wygląda. Karty, ilustracje, plansza, to wszystko jest super zilustrowane i świetnie wygląda. Karty zwierząt są w ogóle ładnie wyglądają, jak faktycznie takie rysunki z jakiejś encyklopedii, jakieś szkice tam są w tle na tych kartach. Plansza jest bardzo duża, no to jest jakiś taki powiedzmy mankament, bo jeśli macie mały stół, to możecie się mieć problem, żeby się zmieścić. 4 planszetki na przykład graczy i ta duża plansza zajmuje dużo miejsca na stole, ale z drugiej strony to wszystko naprawdę ładnie wygląda, ładnie się prezentuje, jest też czytelne, nic nie jest tam naćkane, wszystko łatwo można sobie zrozumieć. Jeśli chodzi o tryb solo, to tak jak mówiłem, super sprawa, że możemy grać przeciwko nawet trzem automom. Mało gier tak ma, większość gier euro na przykład, które ja grywam, no to mają po prostu jedną automę, jednego przeciwnika, to możemy mieć aż trzech. Wiem, że Barrage tak miał i do Sajta można było dokupić też dodatkowe talie automy, ale większość gier euro w każdym razie to jest 1 na 1, tu możemy grać nawet przeciwko trzem automom, bo mamy trzy karty z tymi akcjami, które automa wykona o różnym poziomie trudności, trzy karty punktacji o różnym poziomie trudności, możemy sobie to wszystko wymieszać i rozłożyć sobie trzy planszetki automy i grać. I nie jest to wbrew pozorom aż tak, ja tak nie grałem wprawdzie jeszcze, ale nie jest to aż tak poroniony pomysł, dlatego że, jak mógłby się wydawać, bo obsługa tury automy jest mega szybka w tej grze. Mamy kartę, która mówi, co automa robi w zależności od tego, jaką kość dobierze. Kość automa dobiera w zależności od priorytetu kontynentów swoich. Bierzemy kość, dajemy kość na naszą akcję automy, patrzymy na tej karteczce, co ona tam robi, bierze kartę eksperta, bierze kartę zwierzęcia, dostaje jakieś punkty, koniec i wracamy do naszej tury. Czyli możemy skupić się na naszej grze, na naszej turze a nie na turach automy. Rozrywka w tą grę jest w ogóle bardzo szybka, znaczy jeśli gracie czterema graczami, którzy tam zamulają i dużo myślą, to pewnie nie, ale na przykład gra solo to jest godzina, maksymalnie półtora, dlatego że cała gra trwa 6 rund. W jednej rundzie macie zazwyczaj 4 akcje do wykonania, czyli w tej grze 24 akcje, 6 rund. Myślę, że więcej niż 10-15 minut nad jedną rundą no raczej nie spędzicie, więc spokojnie można w tę godzinę, półtora rozegrać tą grę. I to jest super czas, bo macie wrażenie grania w konkretną grę euro, taką nie jakąś pierdółkę, tylko taką faktycznie solidną, fajną grę euro, a czas Was nie zabije. Jeśli macie właśnie mniej czasu wieczorem, bo coś tam sobie robicie, nie chcecie spędzić 4 godzin nad planszą, to taka encyklopedia jest bardzo fajną pozycją, bo ja lubię takie gry euro, które właśnie nie zjadają całego teraz wieczoru na rozgrywkę. Znaczy, z tego filmu możecie wnioskować, że lubię tylko jakieś krótkie, proste gry. To no nie jest tak, ale jakby no fajnie mieć czasem taką właśnie alternatywę, która jest krótsza, szybsza, a też daje Wam dużo frajdy z rozgrywki. Więc tak jak mówię, no gra jest dosyć szybka, nie grałem z czterema na przykład żywymi osobami, żeby teraz powiedzieć, ile to trwa, na pewno jak każdy będzie myślał i główkował, no ale tu się nie da aż tak główkować nie wiadomo ile. I jeszcze jedna rzecz, ta gra nie jest Wingspanem w czasach w XVIII wieku, wbrew pozorom, bo ja czasem widziałem jakieś takie pogłoski, czy głosy, czy nagłówki w internecie, że to jest jakby jakiś tam lepszy Wingspan, czy trochę bardziej skomplikowany Wingspan. Nie, dla mnie ta gra jest kompletnie inna. <clears throat> W ogóle mam wrażenie ostatnio, że gry, w których zbieramy karty zwierząt, wszyscy porównują do Wingspana. Robiłem recenzję gry Dog Park o wyprowadzanie psów, były karty psów, wszyscy mówili o Wingspan o psach. Teraz jest gra Encyklopedia, już widzę nagłówki o Wingspan, o jakichś tam zwierzętach w XVIII wieku. No właśnie nie jest tak. No oczywiście, że zbieramy tutaj karty, zbieramy zestawy tych kart, ale gra jest inna, akcje są inne, inaczej się punktuje, inaczej się zdobywa punkty, inaczej się te karty zbiera. Może poziom jakby ciężkości tej gry jest taki zbliżony trochę do Wingspana. Chociaż nie wiem, czy ta nie jest trochę bardziej złożona. No tutaj 4 akcje z 6 są bardzo proste, te dwie, ta ekspedycja i publikowanie wyników jest trochę bardziej złożona. Może to jest trochę bardziej główkowania niż w Wingspanie, no ale powiedzmy, że Wingspan jest takim średnio zaawansowanym euro, ta gra też. Więc to jest podobieństwo, ale no nie jest to, nie ma nic wspólnego z Wingspanem. Jeśli nie lubicie Wingspana, zagrajcie w tą grę, bo może Wam się spodobać, mimo że możecie na skrzydłach nie lubić. A jeśli lubicie na skrzydłach, no to w tą grę też zagrajcie, bo to jest właśnie podobny poziom ciężkości. Ta gra u mnie w kolekcji na pewno zostanie, bo ja bardzo właśnie lubię takie gry. Euro najbardziej lubię takie średnio właśnie zaawansowane, jak już mówiłem, bo nie muszę sobie potem przypominać zasad i ślęczyć nad instrukcją. Łatwo taką grę wyciągnąć. No i nie mam żadnej gry w kolekcji, w którą mógłbym grać solo w tyle osób. Jest site, ale tam trzeba dokupić te talie automy dodatkowe, a tu wszystko mamy w pudełku, można grać oczywiście od razu w 4 przeciwko 3 automom. Na pewno sobie kiedyś tak spróbuję zagrać. Także bardzo fajna pozycja, bardzo fajna opcja. Tak jak mówiłem, po polsku ma wyjść, nie wiem, kto to wyda, nie wiem, kiedy wyda, wydawcy milczą, jakieś wielkie sekrety, nie wiem w sumie czemu i po co. Szczególnie, że ta gra ma na Kickstarterze, no ale to jakby decyzja już konkretnego wydawcy. Zostawcie łapkę w górę, jeśli film Wam się podobał, zasubskrybujcie mój kanał, jeśli film Wam się podobał, możecie postawić mi wirtualną kawę, jeśli podoba Wam się to, co robię. Instagram, Facebook, Twitter, linki w opisie tego filmu. Dzięki za uwagę, do następnego razu, cześć!